Dzień dobry, witam Was w tą piękną niedzielę. No, tak jak w sumie nie planowaliśmy, bo jeszcze pół godziny temu nie planowaliśmy tego. E, jedziemy na grzyby. Także dziewczyny na górze się zbierają. Ja teraz idę po nie i śmigamy na grzyby. No ja poranek miałem dosyć intensywny, bo zdążyłem już zrobić dwa laby z G C P i tym samym skończyłem pierwszy tydzień modułu. Mam nadzieję, że dzisiaj, no przynajmniej zacznę, a mam nadzieję, że skończę drugi tydzień e, tych modułów G C P. No i co, wczoraj jeszcze trochę było gotowania. Wczoraj e, zrobiliśmy gołąbki i wyszły epicko. No to ruszamy na leśne przygody. Hej! No jesteśmy w lesie. Jest strasznie dużo ludzi. Strasznie. No ale idziemy trochę głębiej, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Zobaczcie, dwa w jednym miejscu. Kto mógł je znaleźć, jak nie ja? <laughs> Patrzcie, tu kolejne, ale znaleźliśmy miejscówę na grzyby. Patrzcie. No Gabi, jakie grzyby znalazłaś? Pokaż tutaj.
Ten grzyb znalazłam i te, które mam w koszyku, a ten znalazła mama, ale ja go wycięłam.
Okej. Pokaż, jakie znalazłaś. Super.
Jest ten.
A mama jak ma w koszyku?
Taki wielki.
Na razie? No cudo.
I Patty?
Patrynia?
Tato.
Cudo. O. Generalnie ludzi w lesie jest straszliwie dużo w porównaniu z wczoraj. Straszliwie. Ale coś znaleźliśmy. I w większości prawdziwki. No i co? Pieczemy własny chleb. Patrzcie.
No, generalnie zapomniałbym o dokończeniu dzisiejszego vloga prawie. Tak się tutaj e, zapracowałem, zauczyłem. No, e, grzyby zrobione, już się suszą na suszarce, więc jest fajnie. Wczorajsze już są e, schowane i zabezpieczone odpowiednio w słoiku. E, no i co? Zrobiłem drugi tydzień e, szkolenia G C P, ale jestem trochę zdenerwowany i trochę rozczarowany, bo jeden z labów e, dwukrotnie zaliczyłem na sto procent, e, a system cały czas nie chce mi pokazać tego progresu i pokazuje mi tylko trzydzieści trzy procent i świeci na czerwono. Nie wiem, co z tym zrobić, chyba będę zgłaszał do supportu, bo w trakcie robienia samego laba no, zaliczyło mi wszystko na sto procent i pokazało sto procent, a w podsumowaniu jest trzydzieści trzy procent. No nic, może zrobię jeszcze trzecie podejście, tak? Do trzech razy sztuka. Może zadziała w końcu. W końcu to informatyka. E, dobra, no to pewnie ja mógłbym na dzisiaj kończyć. No i do zobaczenia. Mam nadzieję, że w tym tygodniu. Pa!